Dzień dobry, nazywam się Mirosław Dolata. Na co dzień pracuję w Katedrze Fizyki Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego. Z zawodu jestem tak trochę fizykiem, trochę chemikiem, interesuję się biologią, potrafię coś zlutować z elektroniki. Dzisiaj chciałbym Państwu pokazać parę doświadczeń, które myślę, że istota doświadczenia w szkole można to podsumować takim stwierdzeniem, który już sformułował kiedyś Konfucjusz. Brzmiało, brzmi ono mniej więcej tak. Słyszę i zapomnę. Tu chciałbym zrobić dygresję. To słyszę oznacza też często przeczytam. Widzę i pamiętam. Też widzę ilustrację w podręczniku, film lub animację komputerową. I najważniejsze, zrobię i zrozumiem. To jest powód, dla którego eksperyment w szkole jest po prostu konieczny. Brzmi to dosyć dziwnie, bo Państwo właśnie oglądają film. <laughs> Wobec tego, do czego ma ten film służyć? Tak naprawdę nie ma być zamiennikiem robienia eksperymentów, tylko ma być raczej instrukcją dla uczniów, dla nauczycieli, jak przy pomocy stosunkowo prostych środków można zrobić eksperyment. I ten eksperyment ma to, co Państwu tu pokażę, czasami nie będzie miało zakończenia, czyli wyniku, tylko będzie pokazane, jak go zrobić. A żeby wyciągnąć z niego wnioski, sformułować hipotezy, do tego celu trzeba to doświadczenie będzie zrobić naprawdę. Dodatkowo no jest pytanie, do kogo ten film jest zaadresowany. No do nauczycieli, żeby wiedzieli, jak się robi doświadczenie. Dla uczniów także. I to uczniów na każdym praktycznie poziomie. Doświadczenia, które dzisiaj Państwu będę pokazywał, naprawdę można zrobić i w zakresie nauczania początkowego, ale można zrobić też w liceum. Różnica będzie polegała na tym, nie na samym doświadczeniu, tylko na interpretacji tego doświadczenia. Obserwacja i zapis tego, co widziałem, co się stało, Ale stosujemy już pewien proces abstrakcji, wprowadzamy nowe pojęcia, wprowadzamy nowy opis, aż do sformułowania zależności matematycznych, przewidzenia na ich podstawie różnych rzeczy, które się będą działy w naszym eksperymencie i z zweryfikowania tego eksperymentalnie na poziomie licealnym najwyższym.